Dzień dobry, nazywam się Rafał Dmochewicz, jestem instalatorem w firmie SunSol i witam w kolejnym odcinku serii Profesjonalnie o fotowoltaice. Dzisiaj przedstawimy moduły trzech producentów i dowiecie się Państwo, dlaczego to właśnie one znalazły się w naszej ofercie. W SunSol od zawsze kładliśmy nacisk na jakość komponentów, z których korzystaliśmy. W naszej ofercie znajdziecie Państwo takie moduły jak SUNPOWER, R E C czy Q CELLS. Q CELLS, jeden z największych i najbardziej rozpoznawalnych producentów modułów fotowoltaicznych na świecie, powszechnie szanowany za wysokiej jakości ogniwa krzemowe o konkurencyjnej wydajności. Dział badań i rozwoju firmy mieści się w niemieckim mieście Thalheim, a zakłady produkcyjne w Korei Południowej. R E C to największy europejski producent modułów słonecznych i globalny dostawca rozwiązań fotowoltaicznych, szczycący się ponad dwoma dekadami doświadczenia. Firma została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Norwegii. R E C wyróżnia się najniższym odsetkiem modułów wracających do fabryki z powodu wad fabrycznych, który wynosi jedną dziesięciotysięczną procenta. SUNPOWER, firma istniejąca na rynku od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, jest światowym liderem innowacji w dziedzinie wykorzystania energii słonecznej. Jej moduły osiągają sprawność wyższą od standardowych o ponad trzydzieści procent za sprawą takich technologii jak połączenia typu back contact czy ogniwa typu Maxeon trzy. Właśnie dzięki unikatowej technologii Maxeon firma oferuje jedną z najdłuższych gwarancji na rynku, dwadzieścia pięć lat i żywotność szacowaną na czterdzieści lat. Produkty te są używane między innymi przez amerykańską agencję kosmiczną NASA i SpaceX. Rozwiązań i firm produkujących moduły fotowoltaiczne jest wiele. My w firmie SunSol korzystamy z modułów sprawdzonych przez nas i naszych klientów. Mamy więc pewność, że zaproponowana przez nas instalacja spełni oczekiwania najbardziej wymagających inwestorów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.